Na liczne zapytania widzów, co jest ważne w indyku duszonym. W indyku duszonym jest ważne to, żeby skórka była właśnie i mięso, które jest duszone ze skórką, jest bardzo soczyste. Bez skórki nie ma tej soczystości. Także jest smaczne. Co jeszcze do tego dodajemy? No właśnie, wyobraźcie sobie, że marchewka ułatwia nam trawienie. I to już bez dwóch zdań. Pamiętajcie, kto lubi marchewkę, łapa w górę. A kto nie lubi marchewki, to mizeria. Mizeria jest smaczna, pożywna. Niektórzy mówią, że nie ma witamin. Ja uważam, że ma. Kierujmy się w życiu smakiem. A jeżeli nam nawet nie pasuje mizeria, ani marcheweczka, to ćwikła gotowana albo w occie pychota. Pozdrowienia i serdeczności, mówił do Was StarTV. Dzisiaj, po długotrwałym treningu 7 km pieszo, w pogodę, która jest plus 15 pomimo stycznia, zapraszam wszystkich na posiłek swojski, zdrowy, energetyczny. Pamiętajcie, kierujcie się w życiu smakiem. Wtedy będziecie się czuć dobrze i brzuch się robi coraz mniejszy. Dlatego, że sport to zdrowie, ale nie wyczynowy, tylko amatorski. Smacznego, siema!